Pobudujemy sobie trochę, tak. Dawno nie było takich luźniejszych trochę filmików, zbudowań na przykład. Mam trochę klocków do budowy, więc i nadal 183 subskrypcje, niech każdy zasubskrybuje teraz. Dobra? Okej. To macie 2 sekundy na zostawienie łapki do góry. 2, 1. A macie 5 sekund na zostawienie subskrypcji. 5, 4, 3, 2, 1. Siup. Siup. Oczywiście w poprzednim filmie zaprezentowałem wam te małe dwa słodziaki. Teraz są trzy słodziaki. Tak myślę. Mam tutaj tyle. No widzicie, tyle tego jest. Teraz się widzimy. Minęła chwilka i już coś takiego jest. <laughs> Po prostu super ładnie to wygląda. <laughs> Co tu się dzieje? Halo? A tu jestem Steve. Co tu się dzieje? O nie, Creepera masz! Pam, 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 pam. Okej. Jak ja to nagrywam, to jest godzina... Poczekajcie, jak ja to nagrywam, to jest godzina 11:22. <laughs> I ten filmik nagrywam o takiej godzinie. Więc naprawdę fajnie. I fajnie, że pokazuję wam w jakichś filmach godziny, o których nagrywam. Mam nadzieję, że tak. A tutaj nie wiem, co on robi. Ma jakiegoś dziwnego sprzęt ma. Ale oczywiście dalej szaleństwo tutaj ma być. Ja tutaj robię świat szaleństwa, słuchajcie. Ja tutaj chcę robić świat szaleństwa. Więc tutaj muszą być szalone rzeczy. Piu, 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 piu. Naprawdę potężne to. Nawet koło. Nie tylko koło. Ty musisz być jakby zabudowane koło. Bo ty koło nie możesz tak być. O, tak. Jeżeli nie wiecie, to tak klocki można stawiać. I to jest bardzo fajne. I niedługo też będą kolejne filmiki inne z Minecrafta. No.
Bo kolejny filmik z Minecraftu to będzie 70. filmik z calutkiej serii Minecraft. Mogę wam to nawet zaraz pokazać. Dobra. Macie tutaj coś takiego, Minecraft cała seria. I zobaczcie, tutaj są wszyściutkie rzeczy. Jest ich dokładnie jak dam do ostatecznej walki. To zobaczcie, tutaj będzie 69 na 69. I to jest ostatni 69. filmik z całej serii Minecraft. Oczywiście będzie kolejne będą sezony, niedługo będziemy dochodzić do dziesiątki sezonów z Minecrafta, ale ten będzie najdłuższym sezonem. Ja taki mam na pewno plan. I to i to ja mam. Właśnie, no to ja biorę. Prawda? Ja dla mnie nie biorę. Gąsienicę. <laughs> Co ja tutaj mam ze skarby? Dobra. <laughs> Wariactwo. A jeszcze wam chcę pokazać coś, co ja nazywam małym samochodzikiem. Zobaczcie. To jest mały samochodzik, taczka. To jest mały samochodzik. Hej, mały samochodzik. Kończymy na dzisiaj ten filmik. Trochę dłuższy. Aj! <laughs> Okej. To pa.